Witajcie moi kochani, ja dzisiaj przychodzę do Was z filiżanką kawy i takim małym update'em odnośnie moich wysiewek. Na pierwszy rzut oka na pewno widzicie moją przepiękną dalię. Po prostu hit. Tak się zdziwiłam, że ona mi tak bardzo szybko wyrosła. Dalię zakupiłam wtedy z tą czerwoną pnącą różą. I tak po prostu niesamowite, jak ona mi tutaj wystrzeliła. Jak widać, no, czuję wiosnę. Dookoła niej tutaj jak na razie, bo nie mam gdzie, przypikowałam takie malutkie już wzrosty surfinii. I tutaj mam całą doniczkę, więc jak mam nadzieję, że to już takie większe urosną, wtedy je już tak poprzesadzam w miejsce docelowe. Myślę, że właśnie jeszcze mnie czeka jeden zakup doniczek na balkon, takich wiszących, więc myślę, że jeśli tu coś da radę wykwitnąć, <laughs> to właśnie zamieszkają w tych doniczkach wiszących. I myślę, że surfinia to jest taki przepiękny kwiat, gdzie zdobi nasze balkony, więc myślę, że to będzie dobry pomysł. No ale dopóki są tutaj malutkie, to tutaj są. No i tak, dalia. Dalia, jak widzicie, jest tutaj piękna i cudownie tutaj wzrasta. Tutaj możecie zauważyć jakieś nieliczne wzrosty trawy. Ogólnie wybiła mi dosyć chyba szybko, ale tak jak na razie, no to tak nie widzę jakichś super efektów. Jedną jedyną tam widzicie w tym pojemniczku po jogurcie, to jest pelargonia. Wystrzeliła też jako pierwsza. Cała reszta śpi. <laughs> Nie wiem, może to też tak myślę, że ja ogólnie się cieszę tymi nasionami, ale nie zdawałam chyba sobie sprawy, że nie wszystkie muszą mi tutaj wykiełkować. Więc zobaczymy, jak to będzie. A na drugi raz po prostu kupię jakąś większą ilość. Hmm, ale muszę chyba zagospodarować jakoś więcej miejsca, bo po prostu to jeszcze tutaj sobie stoi jak na razie na balkonie. Ale mam ogólnie w kuchni parapet cały zajęty pojemnikami i doniczkami z wysianą lawendą. Jeszcze właśnie wysiane te długie doniczki wiszące na balkony. Wczoraj zakupiłam właśnie w Lidlu, wpadły mi w rączki astry i tą jedną paczkę właśnie wysiałam do doniczek tych podłużnych, a to chyba zostawię, bo naprawdę już nie mam gdzie, a nie chcę sobie zajmować docelowych takich już doniczek dużych, które już będą miały jakiś pomysł, żeby już stały i z jakimiś konkretnymi kwiatami. To sobie właśnie chyba to zostawię i wysieję w kwietniu. Jak tutaj widzicie, kwiecień, maj, do gruntu można bezpośrednio sobie wysiać. I chyba tak zrobię, bo już nie mam miejsca nawet na stawianie tych doniczek. Jeszcze tutaj goździki.
Te goździki kojarzą mi się z taką tradycyjną, starą odmianą, która zawsze była u mojej mamy w ogrodzie. Takie klasyczne goździki właśnie. I też sobie je właśnie wysieję w maju, myślę. <clears throat> Od razu do gruntu. No i tutaj mam jeszcze malwy. Tylko muszę sobie rozplanować dokładnie, gdzie te kwiaty będą. I tak, żeby sobie ładnie potem rosły. I tak. Więc tutaj jeszcze możecie sobie zauważyć, jak mi ładnie wybija się dalej ta róża czerwona, pnąca. Widać, że już się tutaj klimatyzuje. Na tej jeszcze tutaj dobrych jakichś tam oznak nie ma. No i tutaj ta pachnąca, widać też jej tutaj jest dobrze i wszystko z nią jest ok. Dłuższego czasu tak już chodzi mi po głowie, żeby zamówić sobie takie książki ogrodowe. Ogólnie chodzi mi tutaj o bardziej przycinanie różnych krzewów i w ogóle jak za to się zabrać, żeby faktycznie nam te roślinki, krzewy czy też róże bardzo pięknie kwitły obficie. I tak sobie myślę, że chyba, chyba w końcu wezmę się za to i zamówię. Mam już jedną na oku. I myślę, że w najbliższym czasie na pewno czeka nas tam też ogólnie w ogrodzie jakieś dosiewy trawy, bo mamy ubytki. Wiadomo, że jeśli coś się robi, my ciągle się remontujemy, więc ta trawa gdzieś tam zostanie naruszona. Zobaczcie, jak pięknie. Cudownie. Wiele kwiatów. E, więc e, dosiejemy sobie tam, e, gdzie to wymaga. No i tak, kochani, ja zabieram się jeszcze nakarmić ptaszki. E, I tak, tyle to moich takich aktualności z moich roślinek, więc mam nadzieję, że tu będzie wszystko ładnie rosło. Ok, ptaszki moje nakarmione. Także, kochani, widzimy się w następnym filmiku. Pa!